Co gdyby Mongolia w 2021 roku ponownie odtworzyła wielkie mongolskie imperium? Oto jest pytanie, do którego dzisiaj przejdziemy. Pamiętajcie, że zostawiając lajka wspieracie rozwój kanału, no i zwiększacie zasięg tego filmu. Jest to pomysł mojego widza, który właśnie wyświetlił się na ekranie. Serdecznie Ci dziękuję, że wytrzymałeś z czekaniem, bo minęło sporo czasu, ale już jesteśmy. Jeżeli macie jakieś pomysły, śmiało możecie pisać w komentarzach, a ja jestem ciekawy, czy będę w stanie zrobić coś tutaj z tymi potworami wokoło mnie. Podoba Ci się moja twórczość i chciałbyś mnie wesprzeć? Zostaw suba, a kanał będzie rozrastał się sam. Zostaw lajka, a zasięg moich filmów będzie większy. To aktualna lista wspierających, dzięki, że jesteście. A tutaj masz mój serwer Discord. Wpadnij i dołącz do ekipy. Więc tak, Mongolia zarabia całe nic. <laughs> Ale może będę w stanie coś wykombinować. Dyscyplinka i już jest maksik. Okej. 75. Badania. Drzewko. Czołg ciężki, czołg współczesny. Początek, kompletny począteczek. Utrzymanie armii. Maksik. Zbieramy ludność, wydatki na badania mogą zostać jak stoją. Dziedzictwa, o! Dyscyplina, dyscyplina, dyscyplina. No i mamy maksa, zostało nam 600, ok. To tutaj bym poszedł może w... Pożyczkodajność? Nie, szerokość pola bitwy. Dzięki temu mam 90% dyscypliny, no już teraz moja armia jest silniejsza. Na przykład Kazachstan nie powinien sobie ze mną poradzić. Okej. W pierwszej kolejności to, co powinienem zrobić, to mam 20 co najwyżej. Okej, rzucamy dziesiątkę kolejną i piątkę tego. Mamy ile? 1000. Dobra, jeszcze piątkę czołgów i 1000 artylerii. Niech to się robi wszystko. Rywal. Rywal. O panie, no to żeś pan rzucił. Może tutaj Kambodża będzie naszym rywalem. Kambodża, Wietnam i Myanmar. My się polubimy na pewno z kim? Nami może? Chińczycy czy Rosjanie? Oto jest pytanie. Chińczycy czy Rosjanie? No, tylko że Rosja będzie się biła, więc Chińczycy byliby. Pakt o nieagresji, przyjazne jest Korea. On ma przyjazne coś? Ma przyjaznych. Ale mało terenów potrzebuje z Rosji. Bardzo mało. Wcale nie kurczę mol wszystkiego. Za to potrzebuje całej Chińskiej Republiki. Armiowo wygląda to lepiej u niego. No dobra, no to Rosja i na razie Chińska Republika. Obu będę chciał przytulić. Doradca, obrona nie, atak jednostek i badania czy miesięczne dziedzictwo. Tu w tym wypadku będą badania. Ulepsz kolegę. Prowincje nie bardzo, wydajność i tak, no nie stać mnie na to, ale byłby dobry chłopak. Zostaje dorzucić Akademię Wojskową 3 razy. No dobra, 3 razy Akademia Wojskowa, 81 tysięcy łącznie. Kazachstan nie ma sojuszników, więc pogarszamy relacje. Okej. A mogę mieć tylko jednego sojusznika. No to Rosja odpada. 20 tysięcy żołnierzy to nie jest za dużo. Armenia, rywalizacja. Władimir Putin rozpoczął specjalną operację na Ukrainie i wpadły atomówki, jak widzimy.
Dosyć poważne straty dla Ukrainy. <laughs> No, początki wojny. Cóż, no, Rosja będzie walczyła sobie z Ukrainą. My w tym czasie postaramy się ulepszyć nasz kraj. Nasza armia faktycznie zaczęła się już tworzyć, także wygląda to lepiej troszkę. Kambodża, rywale. Od ilu potrzebujemy, żeby wypowiedzieć? Minus 30. Niewaga kosztuje 25 i 32. Czyli kawałeczek w sumie, kawałeczek. No jakbym zjadł cały Kazachstan, bym się trochę powiększył. Korea Północna, komunistyczna, reformacja armii, atak, rządy, komunizm byłby ok, ale kosztuje niebotyczną ilość. Pogorsz relacje, nie musimy już nic robić z nimi. Wypowiedz wojnę. 41 tysięcy żołnierzy, myślę, że powinno starczyć. Dodatkowo poprosimy o przejście zaraz. Chyba że sami nie możemy. Dobrze. Miałem nadzieję, że będę miał dostęp. 10 punktów dyplomatycznych to kosztuje. Nie stać mnie na to. Potrzebowałbym się przedostać do niego, tylko w jaki sposób mógłbym to zrobić? No w żaden, jestem otoczony. Misje, nie mam żadnej misji. Stałoby poczekać, żeby się zgodzili na to. Sudan ma wojnę domową. To też ciekawe, Sudan. Sułtanat Darfuru, z kim ty walczysz? Z nikim, po prostu wybuchła ci... No, wybuchł ci kraj. Za to Ukraina stała się bardzo bliska Rzeczpospolitej. Szybko się wzmocniliśmy. Po prostu patrząc na to, że <laughs> Ukraina się osłabiła, to tak to wygląda. Tu mamy wojnę, no fakt. O, oni tu są! Oni mają większą armię niż ja nawet. O, patrz. Oni mogli przejść, ja nie. Nie zauważyłem tego szczerze. Jedziemy do nich. Ty, bo on nas zaraz całego zajmie. Łapiemy jego armię. Mamy przewagę. Nie, nie mamy w ogóle szans z nim. Try one more, <laughs> jak to mówią. Try one more. Mamy sytuację strasznie przykrą. Dyscyplinka. O, tym razem trochę inaczej dostaliśmy. Mamy więcej wojska, nie opłacaj tej armii. Badania nie, popraw relacje z Chinolami. Tutaj sytuacja dalej czołgi współczesne. Dziedzictwo. I teraz pytanie. No my byśmy potrzebowali wszystkiego związanego z atakiem na początek na pewno, ale byśmy też pożyczek potrzebowali i poprawę relacji. Dobra, rywale. To jest rywalem, jeszcze nie mają wybranych, więc my też poczekamy. Kolega, wydajność podatkowa, wpływy z produkcji, wydajność podatkowa, pyk, wpływ z produkcji nie mogę zmienić. Teraz tak, budyneczki, ekonomia, kopalnie, rancza, obszary. Dobra, to się buduje. Słabo to wygląda. Chore ceny są w ogóle, jak widzę. Okej, Władimir Putin jeszcze raz zaczął operację wojskową. Coś ich się tu buduje, ale to jest mało, mało i strasznie źle to wygląda. Ekonomia. Dobra, po całym kraju roznieśliśmy ekonomię do góry. Rosnące koszta budowy wolałbym nie, żeby nie rosły jakoś bardzo. Jeszcze trochę powiększymy ekonomię w tym kraju. O, dobrobyt. <laughs> Jest Sudan, rozpad Sudanu. Cały mój kraj będzie miał zaraz tak jak trzeba wszystko. Złoty kamień, złoty kamień milowy gospodarki, punkty, utrzymanie, złoto. No złoto ja bym przyjął, wiecie. Złotem się nie gardzi, o tak ja na to zawsze mówię. 20 na plusie, no troszkę zarabiamy więcej. Mamy cały kraj w ekonomii podwyższonej, także beka trochę. Mamy też pieniążki po to, żebyśmy mogli brać pożyczki. Ekonomicznie została jedna ziemia, która nie była, reszta już jest. Teraz infrastrukturę, o Jezus, ile ona kosztuje? No to teraz jest kłopot, to teraz budynki zostają.
Teraz zostają budynki, warsztaty, populacja największa i będziemy budowali właśnie teraz warsztaciki. No, kasy zbytnio to my nie mamy, to jest fakt. Uwielbia nas Chińska Republika, ale do sojuszu jest jeszcze daleko, na pecha. Za to ma rywali już, na pewno. Okej, Rosja. O, boję się trochę Rosji dawać. Korea, rywal i Japonia. O, oni nas lubią. Popraw relacje też z Japończykami. To byłyby dwa kraje, z którymi chciałbym mieć pozytywne relacje do momentu, aż coś uda mi się wykombinować z tym krajem. Na razie budujemy. Nawet powiedziałbym, że zbudowaliśmy trochę tych budynków. No warsztaty się budują, ale to jest kupa kasy. Ekonomia kraju prawie jest najwyższa. Niewiele jest miejsc, gdzie nie mamy ekonomii zrobionej. Ajajajajaj. Nie mamy więcej złota na to, żeby działać. I punktów. To jest chyba stolica. Ulan Bator. Ile tu może być max? A, już jest maksymalna. Dobra, ona będzie po prostu rosła. I ja cię chwycam. Mamy wzięte pożyczki, one się spłacają, ale ja mogę jedną pożyczką spłacić. Dajże, dobrze pomyślałem, dobrze myślałem, dobrze myślałem. Oczywiście, że bierzemy pożyczki i przyspieszamy wzrost tego kraju. Dalej tam, gdzie warsztaty najwyższe budujemy, gdzie możemy. No, trochę to trwa faktycznie. Myślałem, że szybciej to pójdzie, ale no niestety ten kraj nie jest zbyt bogaty, ani zbyt potężny. Okej, 90 dyscypliny, 80 dyscypliny. Te kraje rozwijają się w przeciwieństwie do nas. Pakt o nieagresji jest w porządku. Tutaj mamy brak możliwości paktu o nieagresji i jest wartość podstawowa na minusie. Rozumiem wszystko, rozumiem. Nie mamy na razie z nimi szans. To jest pewne, nie mamy z nimi szans. Japonia z nami wzięła pogarszanie relacji. My wzięliśmy z nimi poprawę relacji. No jesteśmy sporo do tyłu, także nie dziwię się wcale, że wiele nie będziemy zarabiali. Możemy zawsze budować też rancha, no ich mamy najwięcej w kraju i być z tego znani. To więcej, a nie ma nic więcej. Pakt o nieagresji wygasł, no trochę tych lat zleciało, ale nie wiem, co tu mogę wykombinować z tym. Początkowo rozwijamy to, co musimy. Na razie ekonomii nie zrobimy większej, bo nie możemy, już maksa wyrobimy w kraju. Niewiele to zmienia przez to, że jesteśmy okrążeni, ale teraz mamy dostęp do przejścia. Wietnam nas uwielbia, w ogóle większość krajów nas uwielbia. A gdyby tak się przenieść gdzieś niżej, na przykład na taki kraj i zacząć odbijać te prowincje tylko dzięki przejściowi od mojego sojuszniczka, bo on by mi dał przejście, co nie? Odrzucił! Aha, on to odrzucił. No dobra, fajnie. Weź mi to po prawej te relacje. On odrzucił to. Nie wygląda to ciekawie. Te relacje nam spadają, pogarsza z nami. Japonia z nami nie pogarsza, mamy pakt o nieagresji pojęcia. A my chcielibyśmy sojusz. Relacje, odległość, wartość podstawowa. Tu Stany pomogą, tutaj pomoże ktoś, nikt nie pomógł. Tylko nie mamy przejścia. Punkty, dziedzictwo, przychód. Punkty, daj mi, daj mi. Rosja popraw relacje. Ale jakby Rosja mnie nie przepuściła.
Kłopotliwe. Zwiększ punkty. O, wydajność podatkowa się zwiększyła dzięki temu. Dziedzictwa odblokowane, koszty, dyscyplinka. No dobrze to wygląda. Ulepsz Akademię Wojskową. No mógłbym też ulepszać Akademię Wojskową, nie ukrywam. Tościk to wygląda. Musimy zdobyć terytoria, których teraz nie mamy. Potrzebujemy przeskoczyć gdzieś indziej i zbudować armię, której też nie mamy. Pomyślmy. Chwilowo oni też będą ok. 10. Nie stać mnie na więcej na razie. Nawet nie jest cała dziesiątka, ale niewiele mi wpływają na koszty, więc mogę zbudować, byleby armia była duża. I zrobimy rajda. Skoczymy gdzieś, żeby jak najszybciej coś wykombinować. Ej, armia trochę nam podskoczyła. Poprawiaj tutaj sytuację naszej gospodarki krajowej. Motoryzowanych piątkę dodajmy. No arty to ja bym chciał też dodawać, tylko mnie na to po prostu nie stać. Najzwyczajniej w świecie mnie na to nie stać było. Dziedzictwo się rozrasta. Arty. Prawie się spłaciły pożyczki, więc mogę spłacić je i wziąć kolejne. Klęska, nieurodzaj, okej. Poszerzenie frontu, doskonałe, dyscyplinka, tak, atak, tak. Zobaczmy, ile mają wojska, nie wiem, ile mają wojska, jestem już u nich na granicy. 30 tysięcy, dobra, dobra, pasuje mi to, ale mają lepszą armię. Ledwie, ledwie co, ledwie co. Autentycznie ledwie co. Muszę zestackwipe'ować tą armię. Jest stack wipe, nie opłacaj, nie opłacaj. Podbijaj. Dało się, dało się. Ledwie co. Pierwsza wojna, pierwsza w ogóle bitwa. Ja takie straty w każdej tej bitwie dostawałem, że to jest szok. Ja miałem takie same straty, co oni. Co oni mieli? Nie wiem, co oni mieli. 80. A, mieli szerokość większą od nas. Dzięki szerokości nas praktycznie powybijali. Dobra, mam 92. Całej nie mogę wziąć. Zabiorę największą populację. No i to będzie mi, to mi graj. O, tutaj jest największa, tu też jest największa, tu jest największa. No to tym kawałkiem bym szedł po prostu. Coś takiego bym zabrał. I to jest 16 milionów populacji. Możemy tu zostać nawet. Poprawiać relacje trzeba z Inolami, bo oni mogą kłopotliwie na nas spojrzeć przez to, co my tu zrobiliśmy, tak autentycznie. Nie dają nam też przejścia, ale zyskaliśmy tonę nowych prowincji. Trzeba powiedzieć, tona. Na razie weź tego nie dawaj, bo potrzebujemy jak najszybciej płacić sytuacyjnie to. Dużo, dużo podbiliśmy. Serio, dużo podbiliśmy. To nie jest kawałeczek chleba, to jest naprawdę duża liczba terenów. No i właśnie o to chodzi, bo aktualnie wkurzyłem Inolów i oni na mnie patrzą nieprzychylnie. Najwyższa ekonomia powinna być w pierwszej kolejności robiona. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tragiczne, bo ja teraz z Japońcami mogę wziąć sojusz? Nie mogę. Popraw relacje. Z Rosjanami też nie mogę. Z nimi mam gorsze relacje cały czas teraz. Płacam od najlepszych prowincji. Oni pogarszają cały czas. O, 20, agresywna 10. Odległość jestem bliżej. No i to jest kłopot. To jest kłopot. To jest kłopot, drodzy państwo. To jest właśnie ten mały kłopot, o którym miałem wspominania. Właśnie nie chciałbym się z nimi bić. Jak oni mnie podbiją, to ja będę miał kłopot, no. Dopiero podbiłem tereny, a oni już ze mną próbują tutaj wojnę wszcząć. Ja nie mam na to nawet, żeby zmniejszyć opinię o sobie u nich. Ten ze mną nie zawrze sojuszu, najwyżej pakt o nieagresji. Ten to w ogóle nienawidzi mnie. To Na religia. Tam, gdzie największy koszt, trzeba zacząć. Próbujemy ratować się od tego, ale może być kłopotliwe. Korea Północna, no to jego wróg był, no. Ziomek, to był twój wróg, odczep się ode mnie. Pomogłem ci, a ty jeszcze mnie próbujesz straszyć. Nie tyle co straszyć, on próbuje mnie zabić. <laughs> Japonia. Minus 18. Mamy 36 tysięcy. Nie wiem, ile oni mają. Ulepsz odnawianie tej armii. Nie wiem, ile macie, ale chciałbym odbić te tereny dalej. 18 macie, dobra, ale nie macie też generała. Także, no, ostatnia szansa wasza była. 7, teraz przejdzie ta armia. Odrodził armię. Tutaj odrodził znowu armii trochę. Oh my godness. Dobra, rozbita, na szczęście, nie opłacaj. Znowu mnie nienawidzą, chyba. Albo i nie. Po prostu sam pogorszyłem sobie relacje z nimi. Powiem wam szczerze, ciężki kraj. Siłowo ciężki kraj. Kim kom, unikaj, znikaj, reparacje, zażądaj nawrócenia, egzekwuj żądania. I tak, zyskaliśmy całą tutaj koleżankę dla nas. 250 zapłaciliśmy za to, żeby stała się nasza. I zaczynamy od najbogatszych części. Musieliśmy wykombinować jakiś powód na to, żeby, wiecie, no, trzymać się przy istnieniu. Mongolia. <laughs> Popraw, nie mam siły jeszcze na to, żeby z nimi walczyć. Popraw też relacje. Częściowo ekonomia w tym kraju zmienia się na pozytyw. Blisko jest do końca w niektórych prowincjach, żeby już przestały się wyświetlać mi. Dalej próbuję cokolwiek zrobić. Jestem w tyle ekonomicznym. Mimo podbicia drugiego kraju całego, dalej nie jestem w stanie nic tu wiele zrobić. To nie jest fajne. Serio, to nie jest fajne. No, ale próbuję chociaż. Chociaż te dwie prowincje zaraz, ta już jest maksymalna, prawie. Rozwijam je, bo to mi pozwoli troszkę więcej osiągnąć później. O, to też już jest na maksa. Więcej nie mam na razie, rywale i tak dalej, ekonomia, weź popraw relacje znowu z nimi i znowu ze mną zapraszają. Uuu, pakt obronny, uuu, Japonia, I like you, uuu. Mam w końcu mocnego sojusznika, 234 ma, 256, Jezus Maria. Ja jestem do tyłu? 75 max. Płaćmy te pożyczki tym razem. Wszystkich brać nie będę. 3, tarczą. Czołgi. 5, 10. Ile mam art? 8. To do 10 na razie. Ile mam wczesnych? Do 15. I jeszcze kolejne czołgi. 5, 10. Max mojej armii, jaki mogę wyciągnąć aktualnie. Mógłbym jeszcze ulepszyć sobie stolicko, akademię. Pyk. Gotowe. Płacanie armii max. Wojna. O, ale bomb spadło na mnie od razu. O, co? Co? To już powinienem móc zawrzeć. <laughs> Mam cię! Wycofaj armię do tyłu. Wezwij Japonię. Płacam armię. Wow! <laughs> Jak I love Japan, I love Japan, jak go wykurszyła. Co tu się stało? Jak za darmo. Państwo, jak za darmo. Japonia to jest coś pięknego. O mój Boże. 100%. Aha, całego kraju nie wezmę i tak. To za mało. Co ten kraj ma w sobie takiego? Ekonomię, jaką on ma pobudowaną. Co? Panie. Ja biorę. Wyspa. Największą ekonomię zabiorę na pewno, starcie im. Jako tylko się da, największą dajemy. A, mają większą jeszcze. Okej. Coś więcej? Dobra, to by wyglądało w ten sposób. Pam, pam. Co tu budujesz? Wow! Uuu, ale przychód. Dzięki, panie. A to co? Farma ryżu buduje. Jak on mi skoczył przychodem teraz. Popraw relację. Pakt o nieagresji przy okazji, żebyś nie myślał w ogóle. Haubica mi się skończyła. Ulepsz półki. Wymień haubicę na te, co trzeba. Armia mi żyje. Nie opłacaj na razie armii. Stać nas na to, żeby wzmocnić kraj. Punkt przewagi. Dyscyplina ostatnia. 105. Dyscyplina zrobi dużo tutaj robotę w przyszłości jak coś. To się nie bójcie. Naprawdę zrobi dużo. Płaćmy to, co ukradliśmy. Ale ja widzę, że to będzie wojna kilkurazowa z nimi, bo oni mają zbyt bogate prowincje. Ale wcale nie narzekam. Bardzo dobra. Żebym ja wziął takie prowincje wcześniej, żebym ja wiedział, że takie coś może być. 7-9. 4 lata i kolejna wojna. Wzywam Japonię. Wycofaj armię do tyłu. Padła na nas jedna bomba i to jeszcze ukradziona prowincja ich była. Powiedział nawet dożywotnio, że... Dożywotnio bym powiedział, że to jest dla nas zabawa tylko. 50 koła, wow. Unices w tę armię. No i super. Japonia zakończyła sytuację. Sama. Ekonomia dalej. Mają jeszcze trochę prowincji ekonomicznie dobrze rozwiniętych. Ładnie to wygląda. To jeszcze weźmę. Cała ta prowincja, której nie mogę wziąć. Ta prowincja, jak twój żądania. Ale przesmyk mongolski się tu robi, tylko... O Jezu, wiedziałem, jak samo wzięcie tych prowincji tyle daje. Ja nie chcę wiedzieć, ile one będą dawały później. Straszny, cuda, pałac. Atak jednostek, koszt podniesienia, maksymum. Bierzemy, budujemy, proszę państwa. Jezus. Tworzą nową potęgę i to taką silną potęgę. Dziękuję państwu. Religia to nic nie kosztuje prawie. Nawracanie na naszą wiarę jest przyjemne. Rewolucja, miesięczny przychód, wysokiej jakości meble. I się podobają. Ile możemy mieć armii? 157 tysięcy. 3. Żadna różnica. Kolega od badań. Ostatni kolega wojskowy. Atak generała. Ty byś mnie interesował, tylko nie stać mnie na razie na to. Okej, pogorsz te relacje. Japonia wezwij. Sami mamy już teraz gigantyczną armię. No i oczywiście Japonia jeszcze raz do nas przybywa. Ale to wiadomo, dochodzi. I tyle. Tym razem wszystko zabieram. Egzekwuj. No i Mongolia oficjalnie zajęła dwie Koree. Tym razem zajęła je bardzo szybko. No i nienawidzi mnie dalej sojusznik. A drugi możliwy sojusznik też mnie nienawidzi. Trzeci możliwy sojusznik też mnie nienawidzi.
Dobrze wiedzieć, panowie, dobrze wiedzieć. Muzeum Narodowe się zbudowało. Okej, w porządku. Rywale, Republika Chińska, Tajwanie, też daj na rywala. 2000. Ile czołgów mogę, tyle dodam. Mamy pieniądze, to ta stolica mogłaby się sama robić nawet. Dostępne. No mało brakuje. Bym powiedział, że bardzo szybko wskoczyłem na topowe państwo, ale przesada nawet bym powiedział, że robi powoli. No i z każdym tym utrzymanie będzie mniejsze. Okay. Teraz dopiero możemy wypowiedzieć wojnę dla kolegi. Mamy opłacanie na maksa wszystkiego. I idziemy po granicy, myślę. Oni mnie zbombowali też. Uuu, panie. No jest przewaga nasza. Szybciuchno poszło. Panowie Chinole chyba się tego nie spodziewali zbytnio. Tak łajpiki muszą wejść. Ugezan. Idziemy za ich armiami. I teraz jest koniec. Tak łajpy weszły wszędzie prawie. Oni jeszcze jakieś tam pozostałości będą mieli, łączne armię. A my całą Republikę Chińską będziemy wciągać nosem. W międzyczasie śmiać się z nich, wpływy produkcji sobie powiększać. Pomożemy, bo stać nas na to. Taka tam zabawa. No ale żebyśmy nie byli gołosłowni, bo ja chciałem najbardziej połączyć swój kraj i rozsunąć się trochę głębiej. Ponownie można powiedzieć, stajemy się gigantami. A to ekonomiczne zero jest to. Szczerze, taki zakątek to nic nie zmienia. To jest max. Expansion. Chwilowy max. I tak oto upada gigantyczny kraj zwany Chinami. Sam z siebie, no moja armia z jednej, japońska armia z drugiej, no zasadniczo nic ciekawego. Z dwóch stron łączne straty 200 do 300 tysięcy, no. Myślę, że małe straty. Taki kawał terenu weźmiemy. Tyk, tyk i bum. Mongolia zjadła taki teren. Czyste, nierdzenne. Religia. Cuda. Yong Ping Chung Ting. 10 dyscyplinki. Dwie kolejne setki armii. Weźmiemy sobie oczywiście pożyczaje. Chcemy. O! Ulepszenie generałów, ulepszenie pułków. Halo? Mogę to zrobić. Już armię kolejną. Nie mam zasobów tyle, żeby to stworzyć nawet. To jest setka. Ile mam armii? 700 tysięcy. No, to jest dużo. To jest dużo, bardzo dużo. Kazachstan trzeba zaatakować. Tak naprawdę my nie mamy dostępu do takich rzeczy jak właśnie bomby atomowe. To jest główny kłopot u mnie. Ale nie są mi całkowicie potrzebne. Całego Kazachstanu też nie wezmę. O, ciekawe. Ile ja go potrzebuję? Całego. Nic, co ja wezmę, szczerze. Oddaj ten dostęp od dwa. Reparacji nie zapłacisz, pieniędzy nie dasz, no to tyle, co ja mogłem zabrać od ciebie już w tej sekundzie. Turkmenistan, teraz czas na niego. Zobaczcie sobie, jak to będzie zalewane. Nasze armie się po prostu wlatują w to. Chore, jest ok. Turkmenistan żegnamy. Musimy dojść aż tutaj do Gruzji. Taki Afganistan też załatwimy od razu. Te mniejsze kraje wszystkie. Zostanie jeden kraj, to z automatu będziemy mogli sobie zakończyć sytuację. Pakistan trzeba zaatakować. Od niego wiele nie chcemy, na spokojnie Pakistańczycy. I żegnamy Pakistan. Jak dla mnie możesz jeszcze powyzwalać państwa inne. Ponad milion żołnierzy, czyli ta ostatnia armia przebija nam dosyć istotny mankament, czyli główny milion jest. Milion jest, jest. Japonia już nam w sumie nie jest nawet potrzebna do niczego. Obawiam się tylko ataków z każdej strony, bo mogliby mnie zaatakować, gdybym przekroczył, więc na razie staram się tego nie robić. Ruszamy na Indię. No i Indie też mają armię, ale wiadomo, jak to wygląda. Miazga. Kompletna miazga z nich. Od nich też niewiele chcemy, tak szczerze, taki kawałek. Ale żeby było ładniej, to zetniemy ich tak. Aha, Butan jeszcze jest. Butan. To jego całego wezmę, bo po co się pieścić z nim. Niżej schodzić nie muszę już. Stała mi prawy dół, sama góra, czyli Rosja i jakieś tu pomniejsze wypier. Zalewamy Kazachstańczyków. Mało mają, więc nic nie wykombinują. Mamy tonę wojsk, więc tym się też nie przejmujemy. Możemy jeszcze dorobić kolejne armie, nawet bym powiedział. Czasami nie wiem, gdzie ich stawiać po prostu. 144. Będziemy próbowali wojny totalnej w takim wypadku. Jej nie ma. <laughs> Ciekawe z tym, kto to wypowie. Chińczycy nie powinni dołączać w takim wypadku tej wojny. Mogę, to na razie jeszcze zlecę się po nich. Okej. Indie padły całe. O Boże, powiedziałem Indie, to jest Iran. Iran padł cały. Ale całego wziąć nie mogę. Na pół muszę go podzielić, niestety. Turcja jeszcze ma kilka ziemi naszych, które byśmy chcieli. Kurdystan. Jak to wygląda? Aha, cała taka linia jakby. Wezmę tak. A Kurdystan wezmę cały. Żeby po prostu się nie bawić. Dobra. Rdzenne. Doradca. Wydajność podatkowa. Dalej będziemy go wjeżdżali. Chyba że możemy całego. Prawie całego może. No dobra, pasuje mi to. Zabierz na pewno od razu tyle. Zamkniemy od tej strony. Zamkniemy go u siebie. Egzekwuj. Ten Hongkong to jest przesada, okej? <laughs> Przesada. Jezus Maria. Prawo mi się odblokowało. System, waluta papierkowa. Przewaga agresywna. Rdzenne 7 koła, inna 4 koła. Kasy to my teraz mamy jak lodu, to zabiorę oba kraje. No chciałbym, żeby to była moja ziemia po prostu, bo jest mega, mega, mega bogata. Prawo jeszcze jakieś. Polityka cyfrowa, polityka cyfrowa. Generałowie poumierali. Coraz mniej ich pozostawało mi. Rosja głównie. Chińska Republika, Iran, to wiadomo co to zostało. Całe nic. Calutkie nic. Rok został i ten kraj przestanie istnieć. Iran, Republika. I bierzemy się za te kraje należące do Rosji, podlegające pod Rosję. Ile tego będę miał? 152. 11 tysięcy na miesiąc dostaję. W ogóle dwa koła zarabiamy. I ostatnia wojna Iraku. Boże, powiedziałem Iraku, to jest Iran. Ostatnia wojna Iranu. Myli mi się cały czas ten Iran. Taki malutki to już nieznaczący, no. Ten kolega 5-8, 2 lata wojny. Dobra, zobaczmy najgorszego przeciwnika na czwórce, czyli największego. Może na piątce na chwilę, niech przyleci armia. Okej, setki. To jest największy i jedyny przeciwnik. Jakieś tam straty zostajemy, nie? Ale bardzo szybko jego armia została po prostu zmiażdżona. Z tego co widzę, to już jest koniec.
No to jak tak poszło, no to już wiadomo, co będzie. O, taki nipel muszę zabierać jeszcze. Muszę zabierać. Coś takiego muszę zabrać mu. Nypelkowato. Okej. Zbieramy ten kawałek cały. Wiedziałem, żeby się nie podkuszać na to, a się podkułem. <laughs> Chciałem zabrać europejskie prowincje dla niego. A wcale nie musiałem. Ale nie musiałem brać takiej ilości. Chętnie zbliżę się do Polaków. Tak o, pokażę, że istnieje. No i to tyle. Egzekwuj. Zaraz jest koniec odcinka, bo wszystko, co miałem zrobić, już robię. Kończę. Została jedna wojna, która wybuchnie zaraz. Och, ciężkie czasy w ciężkich chwilach. Aha, to te kraje i dalej istnieją, tak? Mało was jest, ale was wszystkich pozgarniam. Aha, nie, jeszcze nie koniec. Jeszcze ten kawałek muszę zabrać. I myślałem, że już koniec. Moje armie już przybyły i zakończają sytuację z nimi. Trzeci, czwarty kraj. Siemiątko. Pozostaje mi cztery kraje. Baluchistan, <coughs> my, Chińska, Baluchistan, Rosja. Te dwa kraje to już przestają istnieć całkowicie. Będę czekał też zbytnio, mam nadzieję, że szybko kończymy tą wojnę. Ataki generała, misja ostatnia, odblokuj zalety. A, mistrzostwo siły jeszcze zostało, Baluchistan. Jest go całego, nie patrz. Chińska Republika. Elo, Pamelo, nie ma już nic. 6-5, czyli rok został do końca wojny. No, populacja w bilionach liczona. Mamy największą populację, na szczęście, udało się. Rosję dojem całą. Pozbędę się odwiecznych problemów dla Polaków. Okej, Rosja, Białorusia, Ukraina, Mołdowa. Tych panów zostawię, bo lubię te kraje ogólnie. Nie zostawię tylko tych satelit. W sensie to są, bo kraje bałtyckie też były satelitami, jak wszyscy wiemy. Natomiast po prostu je zostawię, bo lubię te kraje bardzo mocno, więc po prostu nie będę nawet włączał ich do tego pomysłu. Natomiast Białoruś, żeby mieć bliższe granice do Polski, Ukraina, żeby zwiększyć tą granicę jeszcze, a Mołdawa, żeby po prostu ta granica ładnie wyglądała. O, jeszcze Naddniestrze tu jest. Drodzy Państwo, myślę, że już czas zakończyć, czyli stworzyć cywilizację Mongol Empire. Mamy Mongol Empire w czasach współczesnych. Czas rozgrywki 130 lat, z czego początek był najgorszy, no. Ale potem to się wszystko już na chybił trafił robiło, czyli coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. 1,5 miliona żołnierzy. Blisko horda buddyjska. Chiny wchłonięte, Japonia nietknięta. Nie mogą sobie myśleć Japończycy co chcą, ale uratowali ten kraj. To dzięki nim Mongol Empire się rozrosło. I wiem, że w historii było, że Mongol Empire napadło na nich, ale my nie zrobiliśmy. Do tego Polacy. Podaj prowincję. Królewiec stał się Polską. O tak i tyle. Czeski mógł być też, ale tym razem będzie Rzeczpospolitej. Gwarantuj niepodległość, daje jej wszystkie swoje możliwe pieniądze, może też zarabia. Pakt o nieagresji nie zawsze z nami, technologię ma lepszą od nas. W porównaniu cywilizacyjnym, no to prestiżowo, pod rankingiem wiadomo, jesteśmy najwięksi, prowincjami najwięksi, populacją Wiadomo, więksi, ale jak na taki mały kraj mamy wszystko, czego potrzebujemy. No i mają od nas lepszą technologię, bo jesteśmy 82, oni 98. Znowu jakiś taki zapustoszały kraj przejął wszystko. <laughs> No akademię mają wojskową równą, gdyby mieli taką samą armię. No niby Stany Zjednoczone mają więcej od nas możliwych pułków. Kumam tego, to jest jakiś taki mankament. Czemu niby te ziemie na całym świecie są tak mega piękne, potężne i tak dalej, nie kumam tego. To jest takie to, no i tylko w grze chyba. <laughs> No. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów już niebawem. Trzymajcie się, heja!